Kiedy mówiliśmy o myślach automatycznych, warto je trochę podsumować. Trzeba wziąć pod uwagę, że one są automatyczne, więc na początku, kiedy nad nimi nie pracujemy, nie mamy nad nimi kontroli. One po prostu się pojawiają, znikają, czasami sieją zamęt. Ponieważ są automatyczne i pojawiają się bardzo często, my zaczynamy w nie wierzyć. To znaczy przyjmujemy to, co sobie pomyślimy, jako prawdę. Jeśli mamy na przykład zdanie nikt mnie nie lubi, jest ono opinią, jakąś naszą na jakiś temat. E, natomiast nie jest to fakt. Ze względu na to, że te myśli automatyczne pojawiają się bardzo często, my zaczynamy przyjmować je jako fakty. Czyli taka jest prawda, tak jest i nic tego nie zmieni. Czyli, że faktycznie jest tak, że nikt mnie nie lubi. E, te myśli, które negatywne, które przyjmujemy jako fakty, są zniekształceniami, zniekształceniami poznawczymi. Zniekształcenia poznawcze to ten rodzaj myśli, które są po prostu zniekształcone. Zresztą jak sama nazwa mówi. Mamy ich kilka rodzajów. Ja powiem o kilku moich ulubionych, ponieważ uważam, że one najczęściej pojawiają się w naszym życiu i nie ukrywam, że u mnie samej również się pojawiają. Moim ulubionym to etykietowanie. To jest taki rodzaj myśli, który to tak jakbyśmy przykleili sobie na czoło kartkę z napisem jestem głupkiem, jestem beznadziejny, bądź też inni są beznadziejni. To jest pewien rodzaj etykiety, który przyjmujemy i uznajemy jako fakt. Na ile mogę mieć dowodów, że jestem głupkiem? Niewiele. Pewnie znalazłyby się jakieś sytuacje, które faktycznie by nam to potwierdziły, ale też na pewno znaleźlibyśmy mnóstwo różnych sytuacji, które przeczyłyby tej, temu zdaniu. Natomiast ponieważ przyjmujemy to, ta myśl pojawia nam się często, my ją przyjmujemy jako fakt. Innym moim ulubionym zniekształceniem poznawczym jest czytanie w myślach. To to wszystko to, co ludzie myślą, że robi psycholog. Nie, nie czytamy w myślach. Natomiast ludzie zdają się wiedzieć, co inni myślą na ich temat. Tak jak w zdaniu nikt mnie nie lubi. Rozumiem, że każdy siedzi w głowie drugiej osobie i wie, co ta osoba myśli na nasz temat. Kolejnym zniekształceniem jest przepowiadanie przyszłości. To wtedy, kiedy każdy z nas oczywiście trzyma magiczną kulę, w której można przepowiadać przyszłość i widzimy, co tam się w nam przyszłości ma wydarzyć. Oczywiście zawsze negatywne rzeczy. Czyli wtedy, kiedy myślimy, na pewno mi się nie uda. Wtedy, kiedy yy, myślimy sobie, że ten wyjazd będzie nieudany. Wtedy, kiedy myślimy sobie, że nie zdam tego egzaminu.
Kolejnym moim ulubionym zniekształceniem poznawczym jest coś, co potocznie się nazywa, trzeby, nazywa trzebiologią. To znaczy muszę coś zrobić, powinnam być grzeczna, e, powinnam zawsze mieć same szóstki. E, to takie zniekształcenie, które nadaje nam pewien rodzaj tego, jacy my powinniśmy być lub jacy nie powinniśmy być. Takim bardzo popularnym zdaniem, który jest właśnie w ten sposób zniekształcony, to jest chłopaki nie płaczą. Chłopakom nie wolno płakać. Nigdzie nie jest to zapisane. Nigdzie nie, nikt nam nie nadał takiego prawa, że chłopakom nie wolno płakać. Mogą, a nawet powinni wtedy, kiedy czują na to ochotę i mają ku temu na przykład chociażby powody. Więc zniekształcenia poznawcze jest ich bardzo dużo. Ja przedstawiałam kilka moich ulubionych i wydaje mi się, że one są takimi, które bardzo często pojawiają się u różnych osób. To nie muszą być tylko osoby, które cały czas myślą o sobie negatywnie. Tak naprawdę każdy w jakimkolwiek momencie swojego życia korzysta ze zniekształceń poznawczych, czy tego chce, czy tego nie chce.